Siemanko widzowie, dzisiaj zrobimy sobie porównanie dwóch kamerek, dwóch topowych GoPro, GoPro Hero 9 i GoPro Hero 10. Porównamy sobie obraz oraz dźwięk z obu kamer. Przetestujemy sobie różne opcje, m.in. tryby slow motion oraz jak wygląda obraz w maksymalnej rozdzielczości. To znaczy powiększymy sobie ten obraz i zobaczymy, czy jest różnica w jakości z obu kamer. Bo jeżeli chodzi o dźwięk, no to tu nie powinno być żadnych różnic. Na przykład teraz słyszycie mnie z kamery GoPro Hero 10 i jak słychać mnie? Dobrze czy niedobrze? Koło mnie jest Rocky, który idzie sobie i szeleści śniegiem. A teraz słyszycie mnie z kamery GoPro Hero 9. I ta sama sytuacja. Idziemy sobie z psem i nie powinno być żadnej różnicy w dźwięku. Sprawę dźwięku mamy już za sobą. A teraz przetestujemy sobie tryby slow motion. Będzie to obraz w zwolnionym tempie, przy różnych klatkażach, to będzie już napisane na filmie. A teraz przetestujemy sobie stabilizację kamer GoPro. Najnowsza wersja HyperSmooth 4.0 i w GoPro Hero 9 HyperSmooth 3.0. Pobiegniemy i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Dobrze. Po takim śniegu się bardzo ciężko biegnie. Ale tak samo kamerka powinna trząść. Ojejku.
Ciężko. Jest jeszcze jedna różnica, którą zauważyłem. Mianowicie obraz na przednim ekranie w GoPro Hero 9 tnie. GoPro Hero 10 ma płynniejszy obraz. Natomiast w dziewiątce jest tu jakieś między 15 a 20 klatek. Co oczywiście mi wcale nie przeszkadza, bo to jest tylko ekran do podglądu. Ale teraz sprawdzimy sobie obraz przy maksymalnych rozdzielczościach tych kamer. Z wyłączoną stabilizacją. Maksymalne możliwości po prostu. A więc tak wygląda obraz z obu kamerek. O! Mocno wieje, panie i panowie. Tak wygląda obraz w 5,3K przy 30 klatkach. Obie kamerki ustawiłem dokładnie w te same ustawienia. Tutaj klatka z 60 klatek, nie ma żadnej różnicy. Jedynie GoPro Hero 9 ma maksymalną szerokość obiektywu ustawioną na tryb wide, natomiast GoPro Hero 10 ma tryb Super View, co oznacza, że wykorzystuje większą powierzchnię matrycy. Stabilizacja wyłączona, jedziemy na przybliżenie. Co widać z daleka? A teraz tak wyglądam w powiększeniu z tych obu kamerek. No i z której kamerki obraz wygląda lepiej? Sami ocencie. Tak wygląda obraz o dużej rozpiętości tonalnej z GoPro Hero 10, a tak wygląda obraz o dużej rozpiętości tonalnej z GoPro Hero 9. Ciekawe, co tam widać.